Witamy Państwa serdecznie w kolejnym, w kolejnej odsłonie cyklu Zarażamy Kulturą. Naszym gościem jest Krzysztof Wasilewski. No i kontynuujemy temat wystaw Tadeusza Łapińskiego. Byłeś, Krzysztofie, towarzyszem i kuratorem wystaw Tadeusza Łapińskiego od czasu, kiedy profesor powrócił, można powiedzieć, na, na dłużej do Grodziska, czyli od dwa tysiące ósmego roku, od otwarcia Ośrodka Kultury w Grodzisku. Które z tych przedsięwzięć były dla Ciebie najbardziej znaczące w Waszej wspólnej podróży artystycznej?
Może dzień, dzień dobry Państwu, dzień dobry Łukaszu. Może zacznę od tego, które z tych przedsięwzięć były istotne dla Tadeusza Łapińskiego. Ja w zasadzie oficjalnie zostałem przydzielony na początku przez dyrektora Centrum Kultury, Pawła Twardocha, do tego, żebym tutaj towarzyszył, jak określiłeś, Tadeuszowi wspólnie, żebyśmy robili jakieś plany artystyczne. No i oczywiście w zakres tego wszystkiego wchodziły przede wszystkim wystawy. Tutaj no muszę powiedzieć, że tych wystaw nie byłoby w takiej ilości albo spotykalibyśmy dużo większe trudności w, w ich realizacji, gdyby nie właśnie Centrum Kultury, które było naszą taką bazą. To, to bardzo sobie chwaliliśmy. Natomiast jeżeli chodzi o, o Tadeusza, Tadeusz cenił sobie wszystkie wystawy, łącznie z tymi, które były zupełnie niewielkie. Po tej wystawie słyszeliśmy od rodziny Tadeusza, że no on to powinien wystawiać w samych dużych galeriach, na co on odpowiadał, że on ze swoją sztuką lubi pokazać się absolutnie wszędzie i to dla niego ma też znaczenie. Sytuacja była tego typu, że Tadeusz był, jeżeli mogę tak określić, takim zwierzęciem medialnym. Jeżeli dłuższy okres czasu nie było wystawy, nie było wernisażu przede wszystkim, gdzie on zajmował, gdzie, gdzie wypowiadał się, gdzie opowiadał o swoim życiu, to jego natychmiast łapało jakieś takie coś w rodzaju takiego przygnębienia. On uwielbiał kontakt z ludźmi, kontakt, te, tą atmosferę wernisaży, wystaw. I dlatego ciągle tylko pamiętam, dopytywał: Krzysiu, i co robimy? I co robimy? A ja wtedy miałem jakieś kolejne plany. Zwykle to odbywało się tak, że jak już wspominałem w poprzednim odcinku, że jedna wystawa, ludzie e, związani z jedną wystawą jak gdyby powodowali to, że ta wystawa, że następna wystawa się w jakimś naszym zasięgu pojawiała. Ale oczywiście były wśród tych to, Liczba wystaw, jakie zrobiliśmy, to jest około dwudziestu. Natomiast w tym wszystkim są wystawy, które rzeczywiście były dla Tadeusza i dla mnie bardzo istotne. No przede wszystkim taka wystawa dla nas bardzo ważna, taka, o której Tadeusz, można powiedzieć, marzył, a przynajmniej bardzo mu zależało, żeby tą wystawę mieć w Polsce. To jest wystawa w Muzeum Narodowym. Tak akurat się złożyło, że on przez pewien czas po wojnie był związany z, trochę ze środowiskiem krakowskim, oczywiście no, warszawskim również, ale, ale ze środowiskiem krakowskim. I tam pojawiła się szansa e, jakiejś rozmowy w temacie wystawy Tadeusza Łapińskiego. Pierwszym takim człowiekiem, który zasugerował wystawę Łapińskiego w Muzeum Narodowym, to był Wiesław Ochman, znany oczywiście tenor, przyjaciel Tadeusza Łapińskiego, ale również człowiek, który należał do takiej Komisji Kultury, która tam powstała bodajże w latach siedemdziesiątych. Między innymi do tej Komisji Kultury należała też e, ówczesna dyrektor, e, to znaczy w ogóle dyrektor e, również w, w tych czasach, kiedy my chcieliśmy tę wystawę robić, to dyrektorem muzeum w Krakowie była Zofia Gołubiew. I on e, tam po prostu rozmawiał, że cóż więcej potrzeba do tego, żeby to właśnie Tadeusz tam miał wystawę, skoro ma tak wiele nagród, skoro ma tak wiele e, tytułów, który jest tak uhonorowany e, i w litografii no, naprawdę zrobił bardzo wiele. Natomiast no, taka ogromna chęć artysty, który marzy o tym, żeby właśnie w tym miejscu pojawiły się jego prace, żeby ta wystawa tam zaistniała, to była tak duża, że no, Tadeusz zaczął pytać, co dalej. Skończyło się to na tym, że tutaj dyrekcja Muzeum Narodowego da nam odpowiedź za tydzień. I proszę Państwa, po raz pierwszy zobaczyłem Tadeusza, który tak mocno przeżywa ten fakt, czy oni zgodzą się na tą wystawę, czy też nie. Tak jest bardzo wrażliwy, uwrażliwiony na całą tą sytuację, że dzwonił do mnie czasami rano i mówił: Krzysztof, pociesz mnie, zgodzą się, prawda? Ja mówię: Tadeusz, zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy i nie widzę powodu, dlaczego nie mieliby się nie zgodzić. Na pewno się zgodzą.
Ale te niepokoje w niego powstawały. Człowiek, który wystawiał w najlepszych, największych galeriach na świecie, denerwował się i codziennie te nerwy były u niego większe, ponieważ denerwował się, czy będzie wystawa w Krakowie. I po kilku dniach przedzwoniła do mnie asystentka pani dyrektor Gołubiew i powiedziała, że będzie, będzie wystawa Tadeusza Łapińskiego. Termin jest wyznaczony na, na czterna-, wernisażu na czternastego listopad dwa tysiące czternastego roku. Również potwierdziła to właśnie Wiesławowi Ochmanowi, który był wtedy w, w Krakowie. No, ale ja, znając życie, poprosiłem o, o pisemne potwierdzenie tej wystawy, no bo, bo wiedziałem, że no, tu pole jeszcze manewru, dopóki ta umowa nie zostanie zawarta, już tak bardzo precyzyjnie jest jeszcze no, tam w, w, nie, niepewne, niepewne. No i taką umowę rzeczywiście otrzymaliśmy. Tutaj było spotkanie u pana burmistrza, który bardzo się ucieszył, że wystawa w takim miejscu Tadeusza Łapińskiego będzie i powiedział, to róbcie tą wystawę tutaj, co będziemy mogli, to rzeczywiście pomożemy.